Pan z wami, z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Gdy Jezus posłyszał, że Jan został uwięziony, usunął się do Galilei. Opuścił jednak Nazaret, przyszedł i osiadł w Kafarnaum nad jeziorem, na pograniczu ziem Zabulona i Neftalego. Tak miało się spełnić słowo proroka Izajasza. Ziemia Zabulona i ziemia Neftalego na drodze ku morzu, za Jordanie, Galilea pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie. I mieszkańcom cienistej krainy śmierci wzeszło światło. Odtąd począł Jezus nauczać i mówić: nawracajcie się, albowiem blisko jest Królestwo Niebieskie. I obchodził Jezus całą Galileę, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. A wieść o nim rozeszła się po całej Syrii. Przynoszono więc do niego wszystkich cierpiących, których nękały rozmaite choroby i dolegliwości, opętanych, epileptyków i paralityków, a on ich uzdrawiał. I szły za nim liczne tłumy z Galilei, z Dekapolu, z Jerozolimy, z Judei i z Zajordania. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. Kiedy Jezus dowiedział się, że Jan został uwięziony, usunął się do Galilei, opuścił Nazaret, poszedł, osiadł w Kafarnaum nad jeziorem i tam wypełnił słowo proroka Izajasza: ziemia Zabulona i Neftalego na drodze ku morzu, za Jordanie, Galilea pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie. Dlatego, bo Jezus zaczął nauczać, czyli ujrzeli Jezusa Chrystusa, który jest światłem. Świeci w ciemnościach nawet. Jezus zaczął nauczać i mówić: nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie.
Wiemy, że warunkiem zbawienia jest czyste serce, czyli trzeba się nawracać, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Dla każdego z nas można powiedzieć, że śmierć jest taką granicą, gdzie przechodzimy do wieczności, a nie wiemy, kiedy nastąpi śmierć. Dlatego powinniśmy się nawracać. Każdy z nas potrzebuje sakramentu pokuty, pojednania się z drugim człowiekiem, z Bogiem. Właśnie to dzieje się w spowiedzi świętej. Mamy nawracać się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Powinniśmy zasłużyć na Królestwo Niebieskie. Jezus obchodził całą Galileę, nauczał w synagogach, głosił Ewangelię o Królestwie. Właśnie mówi, że warunkiem zbawienia jest bycie e, świętym, blisko Boga. Leczył choroby, wszelkie słabości. I wieść o nim rozchodziła się bardzo szybko. Możemy sobie wyobrazić, kiedy przenoszono do niego cierpiących, które, nie, które nękały choroby, dolegliwości, opętanych, epileptyków, paralityków, to ludzie byli zachwyceni. Wędrowali do miejsca, gdzie Jezus czynił cuda. On ich uzdrawiał. I szły za nim tłumy z Galilei, Dekapolu, z Jerozolimy, z Judei, Zajordania. A więc widzimy, Chrystus nie tylko mówił o Królestwie Niebieskim, o tym, że mamy się nawracać, ale dawał znaki, że jest Bogiem, że czyni cuda. Dlatego wędrował do wiosek, do miast, pochylał się nad ludźmi, gdzie przenosili chorych, cierpiących. Jak mówi dzisiejsza Ewangelia, przenosili do Niego cierpiących, których nękały różne choroby, dolegliwości. Wypędzał z opętanych złego ducha albo złych duchów, bo niekiedy bywa tak, że legion szatanów potrafi opętać człowieka. Epileptyków, paralityków leczył, uzdrawiał ich. Dlatego szły za nim tłumy. Kochani, jeżeli śledzimy to, co dzieje się w Ewangelii, to, co Jezus czynił, czynił cuda, znaki, to warto uwierzyć w Niego.
Warto uwierzyć i żyć Ewangelią i starać się, żeby zbawić się. Ale nie tylko sami mamy się zbawić, ale na, podsta- na podstawie Chrztu Świętego mamy troszczyć się o zbawienie innych ludzi. A wtedy ich pociągniemy do Boga, kiedy będziemy da- dawać świadectwo wiary, kiedy nie będzie w nas zakłamania, kiedy będziemy żyć Ewangelią, tak jak widzimy, Chrystusa ujrzeli jako światło. Widzieli, kiedy czynił cuda, znaki, kiedy był autentyczny, dlatego tłumy szły za Nim. I chciejmy, kochani, tak żyć, aby być blisko Boga, bardzo blisko Boga. W tym nowym roku starajmy się odmienić swoje oblicze. Jeżeli ludzie ujrzą nas, że naśladujemy Jezusa Chrystusa, na pewno uwierzą w Niego i będziemy razem zbawieni. Kochani, wchodźmy na portal prawy kropka p l, mamy dobre, codzienne informacje z kraju, ze świata, mamy felietony, artykuły, mamy wywiady telewizyjne, ale przede wszystkim rano, po siódmej. Starajmy się odsłuchiwać Ewangelię z komentarzem e, i chciejmy przez cały dzień żyć tą Ewangelią, żyć Słowem Boga. Wtedy Bóg będzie mieszkał w naszych sercach. Będziemy radośni. Ten dzień będzie piękny, pełen Boga i tego wam życzę w dniu dzisiejszym.